Cześć, witam xgrosz z tej strony. Sekunda, tylko obstawimy tutaj stop lossa na czterysta i lecimy z tematem, bo widzę, że moja pozycja tutaj jest w dobrym miejscu. Dzisiaj już kilka takich numerów było, a więc dziewięć czterysta, confirm, OK. I możemy zostawić. Dzisiaj już, dzisiaj w ogóle, jeżeli nie, nie ten, nie, jeżeli Was interesuje, to dzisiaj już wykonałem kilka trade'ów. I tak sobie, i tak sobie od rana wykorzystuję te wahania. O właśnie, pewnie mi tutaj sprzeda zaraz, boom. Chociaż mógłbym to podnieść do góry, ale nie mam czasu się z tym teraz bawić, bo przechodzimy do dzisiejszego tematu. A więc e, temat jest taki, że jeżeli kopiesz fiaty na bieżąco, czyli kopiesz fiaty, czyli pracujesz za pieniądze i, i żyjesz z tych pieniędzy na bieżąco, bo taka jest twoja strategia działania, no to o, już poszło, poszło. No to najwyraźniej ten odcinek niespecjalnie cię zainteresuje. Bardziej interesowałaby cię polityka, tam gdzie mamy takie złudne obietnice, że dostaniemy coś za nic, bo po, bo, po, po, po jakimś czasie zostajemy z niczym, jeżeli na bieżąco wszystko wydajemy i nie myślimy o inwestowaniu. Ale gdy myślimy o niezależności, to lepiej. Niezależności od polityki, niezależności od miejsca zamieszkania, niezależności ogólnie pojętej, to lepiej wiedzieć jak najwięcej o finansach. I na tym to wszystko polega. I teraz mamy dwa podejścia do, do tematu. I dzisiaj chciałem Wam pokazać bardzo ciekawe podejście jednego z bardzo, bardzo słynnych inwestorów. Um, moim zdaniem większego geniusza, i to dużo większego od Buffetta, czy Ray Dalio, czy kogokolwiek innego śledzicie. I powiem Wam, że o tym człowieku, a jest to James Simons, już, że tak powiem, czytałem i, i cały czas na bieżąco śledzę to, co u niego się dzieje tak od ponad, grubo ponad dwóch lat. Jego taki bardzo zamknięty i bardzo sekretny fundusz, który się nazywa Quant Fund, po prostu bije rekordy, jeżeli chodzi o zarobki. I pomimo tego, że ostatnio w tym roku troszkę ich zaskoczył ten czarny łabędź, pomimo tego uważam, że ciągle potrafią i wyjdą z tego na plus na samym końcu. Ale dlaczego jest to ciekawe i dlaczego w ogóle, kiedy my w świecie krypto, dlaczego w ogóle powinniśmy nawet brać przykład z tradycyjnego świata? I bardzo to się składa wszystko w jedną całość dla mnie, ponieważ w tradycyjnych finansach potrzebujesz potężnej ilości pieniędzy, aby ruszyć rynkiem. I ci ludzie, oni wiedzą, co robią, oni potrafią ruszyć rynkiem, ale również są dwa podejścia do inwestycji. I tak mamy Warrena Buffetta, który podchodzi fundamentalnie do inwestycji. Pamiętamy zawsze, że mówimy o, o fundamentach czegoś, że podchodzimy do inwestycji fundamentalnie, badamy fundamenty projektu, czy jest jakiś, czy jest jakaś szansa, aby w przyszłości te fundamenty służyły do tego, aby to coś na tym powstało, żeby coś zostało zbudowane, coś, co ma realną wartość, która będzie odzwierciedlona w rzeczywistości. Lub też podchodzimy w temat inwestycji w sposób e, traderski, nie mówiąc już spekulacyjny. I tutaj mamy choćby Jamesa Simona, który właśnie w taki sposób podchodzi. Otóż owszem, są cały czas, są fundamenty, patrzymy na firmy, patrzymy, w jaki sposób wszystko się rozwija, ale w międzyczasie wykorzystujemy wahania cen do tego, aby jeszcze w międzyczasie pomnożyć ten swój kapitał. I to jest niesamowita, niesamowity przykład. Otóż na rynkach tradycyjnych, i nieważne właśnie, czy patrzymy to na, na choćby Bill Ackman, czy tak jak mówiłem, Ray Dalio z Pure Alpha funduszu, czy Warren Buffett z Berkshire Hathaway funduszu, czy też, tak jak mówię tutaj, Jim Simons z Quant Fund, czy ostatnio miał tam też drugi fundusz, Medallion chyba. I powiem wam, że jedną ciekawą rzecz zauważam, która mogłaby mieć potężne odzwierciedlenie w naszym rynku, w rynku krypto. Otóż ci wszyscy ludzie, Ackman, Dalio, Buffett, Simon, zobaczcie, jak, które, które lata są urodzenia. On jest trzydziesty ósmy, Buffett pewnie też jakiś taki, taki wiek urodzenia, więc tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok urodzenia. Słuchajcie, i ciągle jest, wiesz, ciągle jest bardzo aktywny, jeżeli chodzi o wszystko, co dzieje się w jego funduszu, chociaż tak jak na przykład Simons już w dwa tysiące dziesiątym odstąpił, zszedł z miejsca, preze-, z miejsca prezesa i, i, i tam zajmują, zajmują to miejsce inne osoby, mimo wszystko jest aktywny. Chodzi o to, że w, e, pomimo tego ci ludzie e, wypłynęli na te szerokie wody, zaczynając bardzo wcześnie i popełniając wszystkie błędy, jakie mieli popełnić na samym początku, ale też załapali się. Wszyscy bardzo konsekwentnie działając w temacie, pięknie załapali się na te dekady wręcz rynku, który wyniósł ich łodzie wręcz do, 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 do tak jak i łodzie, a tym, tym samym postacie, do takich ikonicznych postać naszego rynku tradycyjnego. Otóż gdybyśmy tak popatrzyli na rynki tradycyjne i jak wyglądał cały cały, cała historia tych rynków tradycyjnych, kiedy były ten, ten wielka jazda w górę z takimi, wiecie, wahnięciami się w dół, jeden kryzys, drugi kryzys, mówię o bańce dot com, mówię o kryzysie dziesięć lat temu tym nieruchomości bankowym. Pomimo tego oni wszyscy widzieli i przewidywali i widzieli ten sam kierunek, a więc dokupywali co trzeba w momencie, tak jak Buffett zawsze mówi, kiedy krew płynie na ulicach, a w tym samym czasie płynęli z nurtem cały czas do góry. I tak to przewidywanie, i tak jak Jim, Jim Simons, o Meadow jeszcze dotkniemy za chwilę, tak jak Simons choćby, e, świetnie przewidział, nie tylko, że przewidział, ale razem z nimi wszystkimi przewidywał i wiedział, gdzie fundamentalnie powinny leżeć jego środki, czyli Amazon, Apple, Walmart, prędzej jeszcze przed tymi technologicznymi spółkami, Coca-Cola, właśnie banki. Tak samo podobnie jak Buffett. Buffett troszkę później wchodził w, wiecie, w te Amazony i Apple, ale w międzyczasie cały czas oprócz tego Simon, w przeciwieństwie do Buffetta, tradował, czyli obstawiał upadki i wzloty, ponieważ w momencie, kiedy w dwa tysiące właśnie tym dziesiątym, kiedy mieliśmy ten wielki krach, kiedy S and P i Dow Jones i wszystkie giełdy nurkowały po prostu z wielkim, że tak powiem, hukiem, co, co zrobiła firma Jamesa Simona? Zarobiła w tym roku ponad sto procent zysku. Niesamowicie. Dlaczego? Ponieważ właściwie co robiła? Tradowała. Nie tylko trzymała swoje środki, ale również i wykorzystywała ruchy, co działo się, co działo się na rynku. I to jest, to jest wręcz niesamowite. Teraz, dlaczego powinniśmy, jeżeli zależy nam na, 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 na naszych finansach i na tym wszystkim, co dzieje się wokół nas, dlaczego powinniśmy nie tylko śledzić historię rynków tradycyjnych, znać te osoby, wiedzieć, w jaki sposób działają, a w jaki sposób działały historycznie, dlatego, ponieważ ten rynek tradycyjny lata temu wyglądał bardzo podobnie do tego rynku, który my mamy w tej chwili, rynku krypto. Bardzo podobnie. I oni wykorzystali tą olbrzymi przypływ, tą olbrzymią falę, ten olbrzymi napływ pieniędzy, który po prostu wpływał na ten rynek tradycyjny i wszystkie łodzie szły do góry, gdzieniegdzie co chwilę ktoś się zorientował, że ta łódź to nie ta, zaczęli uciekać z tej łodzi, to tonęło, mówię o różnego rodzaju firmach, ale gdy tak naprawdę Studiowali ten rynek, znali się na tym, bo zawsze mówię, że zasada działania to jest pierwsza i podstawowa rzecz, co musimy się nauczyć. Jak to działa, dlaczego to działa, z czym to działa i wtedy nie pakujemy się na, że tak powiem, błyskotki, tratwy z, nie wiem, ze złotym żaglem, tylko idziemy na potężne tankowce, które nie zatoną, jeżeli przyjdą jakiekolwiek sztormy na morzu. Więc oni świetnie potrafili wykorzystać te lata i zbudowali swoje potężne fortuny i wypłynęli jako ikony w świecie finansów dzięki temu, że z bardzo dobrze definiowali i cały czas e, próbowali nauczyć się tego rynku. E, jeżeli byśmy postudiowali Buffetta, Dalio, czy też właśnie Simona, tak jak mówię, to bardzo byśmy dużo razy znaleźli, kiedy uderzali, że tak powiem, głową o ścianę i, i nie rozumieli, co się dzieje, dlaczego coś nie poszło po ich myśli. Wszystko fundamentalnie wyglądało w porządku, dlaczego coś się załamało. Sam, sama nazwa nawet firmy, jeżeli chodzi o Buffetta, nie wiem, czy wiecie, Berkshire Hathaway, to jest nazwa firmy, chyba to była tekstylna firma, z tego co dobrze pamiętam, którą Buffett przejął, którą myślał, że, że, że da rady rozruszać, a jednak totalnie się rozpadła. I on po prostu, że tak powiem, zrobił pivot i zrobił zupełnie coś innego z tej firmy. I dzisiaj mamy ten Berkshire Hathaway, ale ogólnie te pomyłki, te, ta nauka cały czas u nich nie szła w las i definitywnie nie zrażali się tym wszystkim, co robili. Więc musimy, jeżeli mamy ochotę i chcemy naszej niezależności definitywnie, wiedzieć jak najwięcej o finansach, jak najwięcej o finansach, jak to działa. Jeżeli chodzi o nasz rynek, musimy wiedzieć jak najwięcej o naszym rynku, w jaki sposób to działa. Jeżeli pojawiają się nowe rzeczy na rynku i tak jak wczoraj mówiłem, przedwczoraj, nie wczoraj, wczoraj mówiliśmy właściwie o politykowaniu, czyli o tym, o tym, że tak naprawdę jeżeli politykujecie, politykujemy, to tak naprawdę to znaczy, że liczymy na kogoś, a nie na siebie samego. Więc zostawmy to ludziom, którzy po prostu mają tak ochotę żyć cały, całe życie i potem na końcu, popatrząc w lustro, będą wskazywali, nawet patrząc w lustro będą wskazywali, że to jest ktoś inny, kto ich zrobił w konia w życiu. Więc wracając do tego, kiedy tak e, uczymy się tego wszystkiego, czyli przedwczoraj, nie we wczorajszym filmie, ale przedwczorajszym filmie, mówiłem o o, zaraz wrócę do tego filmu, mówiłem właściwie o Ethereum i o zasadzie działania, w jaki sposób w Ethereum, w tym całym nowym systemie, ale właściwie to nie jest, to nie jest nowy ruch, ten ruch DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów, to, to nie jest takie coś, że ono dopiero się teraz pojawiło. Tak jak mówię, od dwa tysiące szesnastego roku tam się, że tak powiem, to tliło gdzieś tam w tyle. Ale teraz nagle wygląda na to, że to wypływa z taką dużą mocą i dużą siłą, że te aplikacje są budowane. Ale, tak jak powiedziałem, w tradycyjnych finansach potrzeba sporo pieniędzy, aby poruszyć rynkiem i wytelepać leszczy. Natomiast w świecie krypto wystarczy naprawdę niemała, malutka ilość pieniędzy plus trochę wiedzy na temat, jak to zrobić, aby totalnie zabawić się i zrobić z tych wszystkich ludzi, którzy nieświadomie wchodzą w coś, ofiary i pozbyć ich i wytelepać ich z pieniędzy. Tak robiono na rynku tradycyjnym przez lata i tak dzieje się w tej chwili na rynku krypto. Teraz o czym dokładniej mówię, muszę ten temat jeszcze zgłębić. Ostatnio oglądałem właściwie Cedryka i on świetnie e, zrobił tutaj z, ro, zrobił tutaj e, reklamę temu artykułowi, który opisuje, w jaki sposób działa, działa, w jaki sposób robiąc tak zwane flash crashe na tych różnych zdecentralizowanych produktach można otelepać ludzi naprawdę ze sporej forsy. I to jest to, o czym mówiłem przedwczoraj, czyli jeżeli mamy, jeżeli wchodzimy w jakiekolwiek projekty, to mamy dwa zagrożenia. Jedno zagrożenie, że to technologicznie coś nie podoła i to upadnie i, i się rozsypie, a drugie zagrożenie, że nawet jeżeli technologicznie jest mocne, to w jakikolwiek sposób ludzie z pieniędzmi potrafią pomanewrować i pomanipulować tą ceną tak, aby nasze pozycje, które są w tym momencie, zostały, że tak powiem, likwidowane, wytelepane i tak dalej. I to się odnosi i do rynku DeFi, do zwyczajnych y, takich właśnie inwestycji, i do tradingu, tak jak tutaj mówię, o proszę, idzie w górę, i do tradingu, i do normalnych inwestycji, kiedy wchodzi w, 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 w grę panika, strach i wszystko inne. Więc jeżeli nie oglądaliście mojego filmu, to jest sprzed sześciu miesięcy, Trader Wszechczasów, Jesse Livermore, to proponuję, abyście zerknęli na ten film. To jest numer jeden, który film, który powinniście widzieć i który, o, o człowieku, którego powinniście znać. Do tego oczywiście za każdym razem, jeżeli coś mówię, to jest tylko i wyłącznie zaświecenie światełka w pewnym kierunku. Spora, wręcz niewiarygodnie olbrzymia ilość wiedzy, którą musicie wchłonąć, to już tylko i wyłącznie zależy od was. To nie, nie da rady tego wszystkiego po prostu w ten sposób przekazać.
Drugą osobą, którą chciałem zwrócić uwagę, ponieważ jest, moim zdaniem, Buffett jest przewartościowany, jeżeli chodzi o rynek finansów i inwestycji. Drugą osobą jest definitywnie James Simons. I jeżeli nie znacie tego, tej osoby, to definitywnie powinniście poznać tą osobę i zobaczyć, kim jest, w jaki sposób się zachowywał, co można podpatrzeć i co można się nauczyć. I nie mówię o... Nie jesteśmy, może niektórzy z was są, ja patrzę na siebie, nie jestem geniuszem matematycznym, nie mam szans, żeby w ogóle w, jaki, w jakimkolwiek stopniu mu dorównać w niczym, ale wiem jedno, że czasami wystarczy zdrowy rozsądek i zwyczajne podejście z takiego człowieka, który nie ma za dużo, wiecie, trzeba się czasami, trzeba czasami swoje ego gdzieś tam schować i przyznać się i zobaczyć, że hej, czekaj, może się naprawdę mogę od czegoś, od tego człowieka nauczyć i w pokorny sposób można się naprawdę sporo nauczyć, a potem spokojnie, bardzo delikatnie stosować to u siebie. Kiedy mówię o tradingu, a sporo mówię o tradingu, wie, wiecie o tym, zresztą macie moją playlistę, wejdźcie sobie, jeżeli chcecie zobaczyć na trading, to mówię o tym, że wchodzenie w pozycję, wychodzenie z pozycji, zabezpieczanie się, właśnie taki przykład jak przed chwilą podałem. Miałem cenę sprzedaży, ale postawiłem już stop lossa na plusie. I dzisiaj tak już zrobiłem, tak jak mówiłem, trzy czy cztery razy. Zobaczcie. Następny raz. Więc to jest to, co powinniśmy się nauczyć i wtedy, nieważne czy rynek idzie w dół, czy w górę, my jako traderzy możemy sobie tutaj, że tak powiem, wykorzystywać te wahania, a tym samym jako inwestorzy powinniśmy patrzeć przyszłościowo, tak jak ci dwaj, czy trzej, czy czterej i tym samym wiedzieć, czy coś będzie Apple, czy coś będzie Coca-Colą, czy coś będzie Googlem, czy coś będzie Amazonem e, tego świata, czy coś po prostu zniknie z powierzchni jak pets kropka com. Więc to jest bardzo ważne i myślę, że gdy tak zaczniemy to wszystko sobie układać, nie będąc nawet geniuszem, ale układać w taki zdroworozsądkowy system w swojej głowie, to naprawdę e, możemy się zaskoczyć, jak bardzo możemy posunąć do przodu swoje własne, swoją własność, swoją własną niezależność. A niezależność to oczywiście w nawiasie to są oczywiście finanse nasze. Tyle na dziś. Dzięki wielkie, wielkie. Mam nadzieję, że zaświeciłem światełko w jakimś kierunku, w którym niektórzy z Was, Was to zainteresuje i, i ruszycie w tą stronę. Trzymajcie się. Cześć.